Życiowy komfort mieszkańców, a na razie podnosi im ciśnienie. Z powodu robót tracą uprawy i nie mogą dostać się do własnych domów. Urzędnicy uspokajają, że wszystkie szkody zostaną naprawione.
Na to pole koparki wjechały na początku tygodnia. To dobry znak, bo zwiastuje, że Rytwiany będą miały wreszcie kanalizację. W tym miejscu powstanie przepompownia.
Cały projekt jest współfinansowany z Funduszu Spójności. Dofinansowanie wynosi w granicach dziewięćdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu procent. Pozostała część to jest udział gminy. Mieszkańcy nie wnoszą tutaj żadnego wkładu finansowego.
Są zyski, ale niestety także straty. Ciężki sprzęt mógł pracować na dziesięciu arach pola. Zajął dziesięciokrotnie więcej. Zniszczył część uprawy buraków.
Nie mogli normalnie tego zakopać, więc musieli wykopać niesamowite doły, gdzie oberwała się droga cała, gdzie drogi już brakło, weszli w buraki. Buraki się też oberwały.
Ale nie tylko buraki legły pod koparkami.
Dojazdu do domu nie ma. Jest droga zawalona.
Urzędnicy mówią, że tam, gdzie drwa rąbią, lecą też wióry, a w dodatku teren pod roboty niełatwy.
Musimy ścieki przesyłać pod ciśnieniem. W większości, w ca-, praktycznie w, w całej miejscowości Rytwiany jest kanalizacja grawitacyjna. Z kolei w miejscowości Kłoda Szczeka Niedziałki, gdzie jest konfiguracja terenu różna, wymaga po prostu przekazania ścieków pod ciśnieniem.
Konfiguracje rzeczywiście są zawiłe, zwłaszcza w kontekście, kto zwróci pieniądze za zniszczone plony.
Z doświadczenia, jakie mamy z blisko ostatnich dwunastu miesięcy współpracy z firmą wykonującą kanalizację, wskazują, a w zasadzie można być pewnym, że teren ten zostanie przywrócony do stanu poprzedniego, a wszystkie ewentualne szkody, jakie poniosą właściciele gruntów, zostaną zrekompensowane.
Prace zakończą się za kilka tygodni. Wówczas, jak zapowiadają urzędnicy, straty zostaną policzone i zrekompensowane.